Cześć, witam Ciebie bardzo serdecznie na moim kanale. Cieszę się, że mnie odwiedzasz, że spędzimy teraz razem te kilka, kilkanaście minut. Ja nazywam się Bartek Papisz i to, co dzisiaj dla Ciebie przygotowałem, to wystąpienia publiczne. Dlaczego ten temat jest ważny? Każdy z nas na pewno ma chociaż jedno wystąpienie publiczne za sobą, a ile przed sobą, któż to wie. I dzisiaj chciałbym w czterech obszarach przedstawić Tobie wskazówki, rekomendacje, na co zwrócić uwagę, żeby Twoje wystąpienie publiczne było fajne, było atrakcyjne, było dobrze odbierane przez uczestników i żebyś Ty dobrze się z tym czuł. Nie jestem znanym prezenterem, nie prowadzę wielkich programów w telewizji czy też różnych gal. Natomiast mam za sobą dosyć spory bagaż doświadczeń w tej materii i różnie z tym bywało. Dlatego też postanowiłem, że podzielę się swoim doświadczeniem z Tobą. Rozmawiając o wystąpieniu publicznym, dzisiaj chciałbym omawiać ten temat, rozkładać go trochę na czynniki pierwsze w czterech obszarach. Obszar pierwszy to postawa, kolejny to dłonie, trzeci to dźwięk i zamkniemy sobie to nasze dzisiejsze spotkanie, zastanawiając się o przestrzeni, co to jest przestrzeń, jak nią zarządzać. No to idźmy. Postawa. Zachęcam Ciebie do postawy następującej. Nogi w lekkim rozkroku, tak jakby przedłużenie barków, ciężar równomiernie na dwóch stopach, na dwóch nogach. Wyprostuj się i to jest taka pozycja komfortowa. Zwróć uwagę i pilnuj przy tej postawie takiego jednego złego, znaczy złego, no niezbyt okej zachowania, a mianowicie, widzisz, takie bujanie się to może rozpraszać Twojego odbiorcę. Na co jeszcze zwróć uwagę w postawie? Często jak obserwuję, czy nawet jak sam sięgnę wstecz do swoich wystąpień, to na początku stawałem tak, że obciążałem jedną nogę. I niestety kończyło się to tym, że po krótkim czasie tu już czułem ból, sytuację niekomfortową i zmieniałem ten ciężar z nogi z lewej na prawą i tak dalej, i z prawej na lewą.
I później jak oglądałem te swoje nagrania, te swoje wystąpienia, to tak mówiłem: Boże, Bartek, a czemu ty się tak bujasz z jednej nogi na drugą nogę? Stąd ta pozycja, o której mówiłem na początku, równomierne obciążenie dwóch stóp jest jak najbardziej pozycją komfortową i uwierz mi, że możesz tak stać, stać, stać i mówić, i mówić, i mówić i będzie wszystko jak najbardziej ok. Przejdźmy do kolejnego obszaru, jakim są dłonie. Co z tymi dłońmi? Najczęstszy problem, który mają osoby występując, to jak te dłonie trzymać. Czy je trzymać wzdłuż ciała, czy może tak, czy jakoś jeszcze inaczej. Dobrym rozwiązaniem jest, żeby dłonie były gdzieś na wysokości tutaj pępka. No tak, tu jest pępek, więc nazywam rzeczy po imieniu. I wtedy one już tak wyglądają w sposób taki fajny, taki przyjemny dla oka. Natomiast jeżeli czujesz się niekomfortowo i pomimo tego, że je umieścisz na tej wysokości i nie wiesz dalej, co z nimi zrobić, to tutaj z pomocą może przyjść jeden z rekwizytów, który ma każdy. I warto z tego rekwizytu korzystać, a mianowicie długopis bądź marker. I zwróć uwagę, długopis bądź marker. Trzymam go, ten marker w dłoniach i czy to już nie wygląda inaczej? Czy to już automatycznie te dłonie jakoś tak nie wyglądają lepiej i być może dla Ciebie ta sytuacja trzymania tego markera również spowoduje, że będziesz się czuł bardziej komfortowo. Jeśli tak, to dlaczego z tego nie korzystać? Innym bardzo fajnym takim rekwizytem, który może Tobie pomóc, to jest taka podkładka. No, raz, że ona oczywiście też dobrze pozycjonuje Twoje dłonie, a dwa, możesz sobie tutaj napisać rzeczy najważniejsze, które chcesz powiedzieć podczas swojego wystąpienia, a nawet coś zanotować. Wygląda to, zobacz, tak profesjonalnie, przyszedł, przygotował się, ma plan, ba, nawet notuje, co my do niego mówimy. Więc dlaczego nie? Dlaczego z tego również nie skorzystać? Co jeszcze jest istotne w obszarze dłonie? No właśnie ta gestykulacja. No bo przecież popatrzmy na nasze dłonie jako narzędzie wspomagające nasz przekaz. I na przykład możemy te dłonie nasze wykorzystać w sposób następujący. Szanowni Państwo, dzisiaj chciałbym Państwu powiedzieć o dwóch bardzo ważnych rzeczach. Rzecz numer jeden to postawa podczas wystąpień publicznych i rzecz numer dwa, na którą chcę zwrócić Waszą uwagę, to są dłonie. To są dłonie, jak nimi pracujemy, jak je wykorzystujemy, wzmacniając nasz przekaz. To, co dla Państwa przygotowałem, jest tylko i wyłącznie dla Was. Ok? Zauważyłeś to? Budowanie tej gestykulacji dłoni zgodnie z przekazem, który masz do zaoferowania. Tak, żeby to trochę wzmocnić, uatrakcyjnić, żeby to nie było takie, że stoisz i tylko mówisz, mówisz, mówisz. Nie. To trzeba trochę, tak powiem, zrobić takiego może nie tyle co show, ile takiego właśnie takiej więcej naturalności, bo przecież nie jest niczym złym, kiedy akcentujemy, kiedy pokazujemy, że mamy emocje, że jesteśmy związani emocjonalnie z tym przekazem i że chcemy, żeby ci nasi odbiorcy tak poczuli tą naszą dobrą energię. Jesteśmy po postawie, jesteśmy po dłoniach, czas na kolejny obszar, a mianowicie dźwięk. Co jest ważne w dźwięku i jakich pułapek uniknąć? Częstą pułapką jest sytuacja następująca. Dzień dobry Państwu, nazywam się Bartek Papisz i dzisiaj chciałbym dać Wam 4 ważne wskazówki dotyczące wystąpień publicznych. Czy załapałeś? Załapałeś tą pułapkę? To takie Zwłaszcza kiedy nagrywasz podcasty, bądź też tak jak ja dzisiaj nagrywam ten film na YouTubie, to jak masz słuchawki, ono naprawdę uderza, ono przeszkadza. Powoduje, że Twój odbiorca może się dekoncentrować i nie chcieć Ciebie dalej słuchać. Jak wyjść z tej sytuacji? Narzędzie, które warto stosować, to pauza. Dlaczego pauza? I jakie ona ma jeszcze zastosowania? No przede wszystkim pauza to, jak sama nazwa wskazuje, pauza to milczymy i nic nie mówimy, zapada cisza. I co się w tej ciszy może, powinno wydarzyć? No przede wszystkim weź oddech, prawda? Zastanów się, co mówisz dalej i zacznij to mówić. A może to wyglądać w sposób następujący. Dzień dobry Państwu, nazywam się Bartłomiej Papisz. Pauza i oddech. Temat, który dla Państwa dzisiaj przygotowałem, to wystąpienia publiczne. Widziałeś? Zobacz, jak to już zupełnie inaczej wygląda. Czyli pauza to jest taki Twój bezpiecznik, żeby nie robić tego i jednocześnie zarządzać swoim oddechem.
Jakie jeszcze ma plusy pauza i kiedy warto tą pauzę stosować? No to wyobraź sobie, posłuchaj tego. Dzień dobry Państwu, nazywam się Bartłomiej Papisz. Temat, który dzisiaj przygotowałem, to są wystąpienia publiczne. Przez najbliższe 10 minut opowiem cztery ważne obszary, na które chcę zwrócić uwagę, na które trzeba zwrócić uwagę podczas wystąpień publicznych. I zobacz, mówię, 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 mówię. Jak myślisz, w czwartej, w piątej minucie, czy ty dalej będziesz skoncentrowany i będziesz mnie słuchał uważnie? To teraz zobacz, co zrobi pauza. Dzień dobry Państwu, nazywam się Bartłomiej Papisz i temat, który dla Państwa dzisiaj przygotowałem, to wystąpienie publiczne. Widzisz? Zagranie pauzą powoduje, że zapada cisza i odbiorca zaczyna koncentrować swoją uwagę na Tobie, na tym, co masz do przekazania. Jeszcze jak to wzmocnisz przekazem głosowym, to jest bardzo ważne, co chcę Państwu teraz powiedzieć. Pauza i zaczynasz mówić. Ciekawe? No to super. Pomału zbliżamy się do końca, więc została nam przestrzeń. Ja dzisiaj tutaj, jak nagrywam to nagranie, to wideo, ten film, no mam przestrzeń taką, jaką mam. I oczywiście mogę stać w miejscu i opowiadać i jest wszystko ok, natomiast zastanówmy się, co by się wydarzyło, gdybym trochę tą przestrzenią pozarządzał, czyli żebym był trochę tu, trochę tu i trochę tu i żeby to ze sobą połączyć w przekaz, który mam do opowiedzenia, do przekazania, do powiedzenia. Szanowni Państwo, miesiąc temu spotkała nas bardzo trudna sytuacja. Nikt się tego nie spodziewał. Problemy, które na nas spadły, spowodowały, że mieliśmy dosyć duże problemy komunikacyjne w naszym zespole. Udało nam się z tego wyjść, łatwo nie było, natomiast sytuacja była na tyle trudna, że postanowiliśmy, że więcej do tego typu sytuacji nie dopuścimy. Parę miesięcy później pech chciał, że ona się powtórzyła. Ona nie była identyczna, natomiast ona była bardzo podobna. Natomiast my przez ten czas od tej sytuacji, która miała miejsce parę miesięcy temu do dzisiaj, zrobiliśmy bardzo dużo. Na tyle dużo, że wyszliśmy z tej drugiej sytuacji bardzo wzmocnieni.
Kiedy popatrzę na jedną sytuację, popatrzę na drugą sytuację i je będę chciał tak podsumować, to wyłaniają mi się dwie rekomendacje. Pierwsza rekomendacja to trzeba ciężko pracować, a druga rekomendacja to trzeba zarządzać przestrzenią. No i jak myślisz, czy to było atrakcyjne? Zwróć uwagę, pozarządzałem tą przestrzenią zgodnie z przekazem, który mam do zaoferowania, który mam przygotowany dla Ciebie. Jeszcze jedna rzecz, która mi umknęła, a jest ona istotna w obszarze postawa. Miałem na początku podczas swoich wystąpień taki nawyk, dlatego też chcę się nim podzielić. Na początku, kiedy występowałem, dosyć mocno zżerał mnie stres, zwłaszcza osoby, które na mnie patrzyły i to wyglądało, i to się przejawiało następującym zachowaniem. Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Bartek Papisz i dzisiaj dla Państwa przygotowałem wystąpienia publiczne. Tak było, takie miałem początki, patrzyłem w podłogę. Stres powodował, że nie miałem tej takiej, nie wiem, odwagi, czy obycia, czy umiejętności, żeby właśnie patrzeć na moich odbiorców. Tak więc tą ostatnią rekomendacją nie patrzymy w podłogę, tylko na swoich słuchaczy, na odbiorców, kończymy dzisiejsze nagranie. Będzie mi bardzo miło, kiedy zasubskrybujesz mój kanał. Raz, że zobaczę, że to, co nagrywam, jest ciekawe, jest atrakcyjne dla Ciebie, a dwa, Ty będziesz na bieżąco ze mną. Kiedy wrzucę nowy materiał, od razu się o tym dowiesz i będziesz mógł sobie oglądnąć i sam zadecydować, co z tego jest ciekawe, fajne, co możesz wziąć, a co jest dla Ciebie B. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam Ciebie serdecznie. Cześć.